Hej Astrid, wróciłam. To dobrze. Muszę odłożyć torbę. Która godzina? 13:15. Co? 13:30 mam być u mojej koleżanki. Muszę się iść ogarnąć. To idź. Idę pod prysznic. Ale najpierw załatwię się. Okej, już. To na głośnik. Halo, słucham. Dzień dobry, pani Avery? Nie, nazywam się Astrid Black. A jest pani z Avery? Tak. To dobrze, bo ona jest właśnie wezwana na komendę. Słucham? Tak, jest wezwana na komendę. Halo, pani Astrid. Niech pani powie pani Avery, że jest wezwana na komendę i ma natychmiast przyjść. Dobrze, do widzenia. Do widzenia. Co? Astrid na komendę? Na komendę? Astrid. Idź jej to powiedzieć. Co ona znów zmalowała? Zakręć wodę. Co, nie widzisz, że się myję? Tak, widzę, ale jesteś wysłana na komendę. Chyba wezwana. No, pomyliło mi się. Ubieraj się, jesteś wysłana... Wezwana, sorry. Na komendę. Za co? Nie wiem, ale ubierz się i idź. Aha. Okej, to idę. Jestem. To dobrze. I co, wiesz już coś na ten temat? No co ty? Co ja bym dzwoniła na policję specjalnie po to, żeby się zapytać po co? Co mnie to obchodzi? Może jeszcze najlepiej, żeby mnie jeszcze zaprosili na komendę, bo niby coś wiem. Gdybym się pytała, to może bym poszła tam z tobą. Ale nie chcę iść, dlatego tylko cię tam zawiozę. No dobra. No dobra, chodźmy. Tylko weź torbę. Trzymaj torbę i telefon. Ja wezmę swój. Mogę telefon pożyczyć do ciebie? Okej. Okej. Teraz chodźmy. Chodźmy ty tutaj.
Nie wiem jak ty, ale ja się trochę boję. Dobrze, ciekawe, kto teraz będzie. Podejrzewam, że ten. Też tak myślę. Ciekawe, czy pójdzie siedzieć. Ciekawe. Dzień dobry, poproszę teraz Bolesława Krzakowskiego. Dzień dobry. Mogę usiąść? Tak. Dziękuję. Wiesz, czemu jesteś tutaj? Tak, ponieważ oskarżono mnie za ukradnięcie największego, w sumie najbardziej cenniejszego diamentu na świecie. Tak. Mówiłam, że teraz on wejdzie? No. Ale dobra, teraz nic już nie rozmawiajmy. Po prostu pomyślmy, za co tam, po co pójdziesz na tą komendę, bo ja sama nie wiem. Poproszę teraz Avery Black. Idziesz ze mną? Tak. Proszę usiąść. Dobrze. A więc nazywa się pani Avery Black. Pochodzi pani z Polski, a tak dokładniej z Wrocławia. Tak. Zgadza się w 100%. Dobrze, proszę mi powiedzieć, dlaczego pani tutaj przyszła? Kompletnie nie wiem. Jestem tutaj chyba przypadkiem. Otóż nie. Mam pani powiedzieć, dlaczego pani się tutaj znajduje? Tak. Dlatego, że pani zabiła generała naszego wojska polskiego. Co? Ja? Nigdy w życiu! Niby kiedy to miałoby się wydarzyć? Codziennie jestem na studiach. Tak, wiem. Ale była pani kiedyś za granicą, tak? Tak, byłam w Hiszpanii. Może pani powiedzieć, w którym roku? 3 lata temu, w 2016. Miałam wtedy 20 lat. Teraz mam 23. Tak, znam matematykę, wiem. Czy to nie aby w 2016 roku nasz generał Wojska Polskiego aby tam nie był? Czyżby nie wtedy robił wielką ceremonię? Tak, robił ceremonię. I czy to nie aby wtedy ktoś, jakiś debil, postanowił go zabić? Mógłby pan nie mówić brzydko, jakby mógł po prostu? Dlaczego? Mógłbym, a co? Bo Avery nie za bardzo lubi, jak ktoś mówi brzydko w jej obecności. Wtedy przypomina jej się dzieciństwo, jak Nieważne. Ważne. Nie, proszę pan, niech mówi dalej. No dobrze. No tak, słyszałam, że ktoś go zabił, ale to na pewno nie byłam ja, bo ja wtedy byłam w kinie. No bo to był przecież 11 grudzień, no to no. A ja 11 grudnia byłam w kinie na horrorze. Demon Projekt. Z moim kolegą Sebastianem Kowalskim i z Weroniką Półkowską. No dobrze. Czyli, że nic pani nie wie o tym, że ktoś, że pani go zabiła. Nie, nic o tym nie wiem. Gdybym wiedziała, to na pewno bym powiedziała. Ja po prostu wiem, że ktoś go zabił, ale to na pewno nie byłam ja. W końcu czemu miałabym to zrobić? Nie wiem, z zemsty? Niby za co? Nie wiem, może ktoś z wojska przyszedł do pani domu i powiedział, że coś tam i że coś tam. I po prostu pani chciała się zemścić. Nie, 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 to jest jakaś bzdura, że ja go zabiłam. Nie wiem, kto pan to powiedział. Może nie wiem, ktoś, kto mnie nie lubił, powiedział po prostu, że to niby ja go zabiłam. Jak to nie byłam ja. Może po prostu ktoś mnie nie lubi i tak powiedział. Specjalnie po to, żebym ja, nie wiem, poszła siedzieć do więzienia. I po prostu byłam w kinie. Proszę nie podnosić głosu, dobrze? Dobrze. Ale jak mam nie krzyczeć, skoro ja go nie zabiłam? Po prostu, nie wiem, może ktoś mnie nie lubi, powiedział po prostu panu, że to niby ja zabiłam, jak ja nie zabiłam. Nic, nic nie mam z tym wspólnego. Niech się pani uciszy albo po prostu skończy pani na 2 tygodniach w więzieniu. Chce pani tego? Będziemy panią przesłuchiwać codziennie. No dobrze. Już będę cicho. Po prostu ja nic nie wiem. Nic nie wiem, że ja go zabiłam. Dopiero teraz o tym usłyszałam. Myślałam, że pewnie chodziło o jakieś kradnięcie czegoś, ale to by się nigdy nie zdarzyło, bo też nic nie ukradłam. No dobrze, może pani wrócić. Po 2 dniach zaproszę panią jeszcze. Może pani przemyśli, co sobie pani przypomni. Może pani iść, jest pani wolna. Ale koniecznie proszę przyjść za 2 dni. Dobrze, dziękuję. Do widzenia. Do widzenia. Do widzenia. O, i proszę powiedzieć, że Kacper Przydalski niech tutaj przyjdzie. Dobrze. To pan jest Kacprem Przydalskim? Tak. Jest pan już wezwany na komendę. Dobrze. Nie wiem, o co chodziło. Ja też. Może po prostu jakaś pomyłka była. <laughs> Może po prostu mnie z kimś pomylili. No.
Astrid! Puszczaj ją! Odejdź albo źle to się skończy dla twojej przyjaciółeczki. Tak dokładniej, palancie to mojej siostry. Odejdź powoli. Bo co? Bo to. Wow, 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 wow. Przestań! To ją boli! To odejdź. Grzeczna dziewczynka. A teraz odejdź i nie mów nikomu. No i teraz ja tobą zajmę. Dawaj torebkę. Masz wszystko, wszystko. Tylko mnie zostaw. No. A teraz idź. <laughs> Tak to się robi. Co on jej zrobi? Zabije? Zgwałci? Porwie? A tam są wszystkie nasze telefony. Nie mam do kogo dzwonić. Przecież matka mnie zabije. Miałam ją pilnować, a okazałam się być idiotką. Astrid? Co on ci zrobił? Nic takiego, po prostu lekko podciął gardło. Zabrał torebkę i kazał mi odejść i nikomu nic nie mówić. Boże święty, dobrze, że nie zabił cię. Chodźmy może do domu albo na policję to zgłosić. Nie, może jutro. Muszę już odsapnąć, po prostu najpierw wezwanie na komendę, teraz jeszcze ten typ. Zabrane telefony, jeszcze na dodatek musimy iść na policję to zgłosić. I na dodatek matka nas zabije. Nie, ja już mam dość. Idę. Zaczekaj. A co ty w tej chwili chcesz teraz robić? Nie wiem. Ja bym najchętniej teraz go po prostu zabiła za to wszystko, co nam zrobił. Dobrze, że nas nie zabił. Się w ogóle ciesz. Avery!